Witajcie moi drodzy w kolejnej trasie pieszo przez Małopolskę. Jesteśmy w miejscowości Kazimierza Wielka i robimy sobie taką oto pętlę tutaj koło rzeki Nidzicy, żeby zobaczyć pałac Badeniego, zobaczyć kościół z XIV wieku, a także kościół z XVIII wieku, po drodze dworek, po drodze kurhany, trochę więcej dowiedzieć się wiadomości i historii na temat samej Kazimierzy Wielkiej, co będzie w osobnym filmie, a także miejscowości, które znajdują się naokoło. A moim i Państwa gościem dzisiaj na tej trasie, w tym pięknym, niezapomnianym, trochę takim jesiennym klimacie są Oskar!
Siemanko, z pozdrowieniami dla Flerka ta trasa.
Roger! A my mamy do zrobienia 26 km i widzimy się już za chwilę w miejscowości Odonów. Jesteśmy, proszę Państwa, przed dworem w Odonowie. W XV wieku Odonów trafia pod ręce Jana Bohuna. Nie mamy pierwszej daty, kiedy powstaje dwór w Odonowie, ale w 1835 roku umiera ostatnia z rodu córka, która nie pozostawia męskiego potomka. Dlatego cała Odonów razem z dworkiem wchodzi w ręce Herszla Słomnickiego i prawdopodobnie dwór powstaje gdzieś w latach 1830-1840. Już przed czasami I wojny światowej do posiadłości dworu zostaje dobudowana cegielnia oraz budynek elektrowni. Dwór przebudowany zostaje w 1945 roku. Jesteśmy, proszę Państwa, w miejscowości Gorzków, a w Gorzkowie znajduje się drewniany kościół pod wezwaniem świętej Małgorzaty Antiocheńskiej, wybudowany w roku 1758, a obok jest drewniana dzwonnica z 1760 roku. Jesteśmy, proszę Państwa, w miejscowości Stojanowice, która była wzmiankowana w 1145 roku jako wieś należąca do klasztoru w Trzemesznie i nazywała się Stojsławc. Potem w XIX wieku był tutaj folwark, który miał pod sobą 269 morgów ziemi.
Jesteśmy, proszę Państwa, w Dobiesławicach, miejscowość, która jest wzmiankowana przez Jana Długosza w XV wieku. Od 1835 roku mieliśmy tutaj folwark. Natomiast w XX wieku znaleziono drobne pieniążki węgierskie, jak i polskie, które pochodzą z XI wieku. Weszliśmy, proszę Państwa, do miejscowości Bejsce i jest to miejscowość ciekawa, ponieważ mówimy tutaj o miejscowości, o historii, która ma ponad 1000 lat, już w X wieku. Podania mówią o grodzie rycerskim. W 1063 roku miejscowy kościół jest wspominany, gdyż otrzymywał dziesięcinę. Kościół z 1340 roku, ufundowany przez Ostasza z rodu Firlejów pod wezwaniem świętego Mikołaja. Kościół jest rozbudowany. Najpierw w XVI wieku dobudowana jest późnorenesansowa kaplica, w której mieści się płyta grobowa rodu Firlejów, a potem dobudowana jest także kaplica pod wezwaniem świętej Anny, barokowa z drugiej połowy XVII wieku. W latach 1550-1615 kościół należy do zboru kalwińskiego. W 1771 roku dobudowana została dzwonnica. W 1802 roku Jakub Kubicki, architekt klasycyzmu, wybudowuje pałac dla Marcina Badeniego, późniejszego ministra sprawiedliwości Królestwa Polskiego. W 1945 roku pałac przechodzi na rzecz państwa. Między rokiem 45 a 47 mamy tutaj szkołę rolniczą. Od 1947 do 1952 roku jest to dom pomocy dla starszych, którymi opiekują się siostry sercanki z Krakowa, a od 1952 roku jest to już dom pomocy społecznej. Pałac usytuowany na zboczu schodzącym ku południowi, na rzucie prostokąta piętrowy. Na głównej osi portyk z cofniętym lekko ryzalitem o czterech kolumnach w stylu toskańskim. Na górze portyku napis: Praca czyni spoczynek. Jak widzimy, dolne okna nieco różnią się od tych, które mamy na piętrze.
Po trzy okna po każdej stronie od portyku. Środkowe, dolne wyraźnie inne, różniące się, mające półkolisty charakter o strefie zamkniętej. Dolne okna mówią o tym, że były to pokoje reprezentacyjne, natomiast na piętrze mieliśmy pokoje sypialne. Powyżej dachu masywna bryła kominowa, w której znajduje się parę małych kominów, ale one wszystkie są połączone z czterech stron parawanami. Jest to bardzo charakterystyczny styl dla pana Jakuba Kubickiego. Naokoło pałacu znajduje się park krajobrazowy według projektu Augustyna Denizota, francuskiego ogrodnika i sadownika. W Bejscach także odnaleziono, zgodnie z wykopaliskami archeologicznymi, 20 grobów, w których odnaleziono także 4 miecze z kultury przeworskiej, datowanej na pierwszy wiek przed naszą erą, a pierwszy wiek naszej ery. Oprócz tego 9 grotów i 200 metalowych zabytków oraz części zabytków, plus różnego rodzaju przedmioty z gliny, kamieni i kości. Minęliśmy, proszę Państwa, miejscowość Zbeltowice. Jesteśmy w miejscowości Cło. W 1827 roku spis ludności mówi o 29 domach i 162 mieszkańcach. Po prawej stronie zaczyna nam się miejscowość Wymysłów. Jesteśmy, proszę Państwa, w Kazimierzy Małej. Miejscowość wspominana już w 1326 roku, dlatego że właśnie w tamtym roku jest wspominany pierwszy kościół. Pierwszy kościół w Kazimierzy Małej. Następny kościół, który powstaje już w 1440 roku, zostaje w XVI wieku przejęty przez Kalwinów, a potem w 1591 roku jest to ważna siedziba braci polskich. Obecny kościół wybudowany w latach 1958-1973. Około 3000 lat temu powstaje właśnie w tym miejscu gród kultury przeworskiej. Pozostałością po tamtej cywilizacji jest kurhan, który znajduje się tutaj na wysokości 242 metrów nad poziomem morza, na szczycie zwany Wyczyszką.
No i proszę Państwa, wróciliśmy z powrotem pod Hondę. A w skrócie powiem Wam, jesteśmy w Kazimierzy Wielkiej. Film o samej Kazimierzy Wielkiej osobny pojawi się także na moim kanale, ale tutaj mamy tak, mamy kościół z 1663 roku, mamy pozostałości pierwszej cukrowni w Polsce z XIX wieku, mamy także wieżę mieszkalną, która służyła dla praktykantów, a także dwór z XIX wieku i kwaterę cmentarza z I wojny światowej. Także więcej informacji, tak jak mówię, dowiecie się już na osobnym filmie o Kazimierzy Wielkiej. My tymczasem zrobiliśmy 20 prawie
29,6.
29,6, także prawie 30 km zrobiona trasa, troszeczkę więcej niż początkowo mi się wydawało. I w tej pięknej trasie dzisiaj wraz ze mną byli Oskar, Roger i byłem oczywiście też ja, podróżnik iti.
Pozdrawiam serdecznie.
Coraz mniej czasu do zrobienia tysiaka, ale myślę, że się uda. Wszystko przed nami, następne trasy już wkrótce. Na razie!